Era wodnika. Jak sobie radzić z negatywnymi emocjami? Kochani, intensywność wydarzeń jest coraz większa. Słońce jest bardzo aktywne, aby pomóc nam poradzić sobie z tymi głębokimi zmianami. Rezonans Schumanna również przyspiesza. Są tacy, którzy osiągnęli przejście od jednej częstotliwości drgań do innej i zakorzenili się na niej. Kontrakty się kończą. Każdy może się teraz wyrwać z niekończącej się pętli utrzymującej człowieka w ramach starych wzorców zachowania i myślenia. Człowiek jest podatny na zranienie i manipulację z powodu istniejącej dwoistości, biegunowości. Kiedy ktoś rozumie, że może trwać w miłości lub że może trwać w nienawiści i że to on wybiera, w jaki sposób działać, to w tej chwili przychodzi uzdrowienie. Tu mała ciekawostka, po rosyjsku uzdrowienie to jest iscelenie. Iscelenie, czyli połączenie w całość. Człowiek jest chory, kiedy jest podzielony wewnętrznie. Czytam dalej. Dla wielu ludzi jest to czas próby, aby nie zgubić się w negatywności, która narasta na naszej planecie, aby nie wpaść w pułapkę zewnętrznej rzeczywistości i nie przegapić transformacji, która zachodzi w naszych wnętrzach. Kiedy pojawią się u was emocje, które można uznać za niepożądane, to nie próbujcie się ich pozbyć, bo one są częścią wszystkiego, a raczej wynieście coś o przeciwstawnym charakterze. Pomyślcie, gdzie trzymacie radość, jaka część ciała ją uruchamia. U wielu ludzi jest to serce i splot słoneczny. Nie przypadkiem powiada się, że serce śpiewa. A teraz spójrzcie na przeciwieństwo radości. To strach i smutek. Gdzie znajduje się miejsce jego utrzymywania? Dla większości ludzi jest to brzuch. A teraz zaproście radość do tego miejsca. To bardzo cenne i pouczające narzędzie. Nie chodzi o pozbycie się jednej emocji, ale o to, aby zaprosić tę przeciwstawną, a potem dokonać wyboru. Mam nadzieję, że ta informacja i narzędzia pomogą Wam poradzić sobie z silnymi emocjami, których wszyscy doświadczamy. Pokochajcie siebie w pełni i bądźcie pobłażliwi dla siebie i innych. Wdzięczność i błogość wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.